A dzisiaj jest ten dzień, mamy 3 października i jedziemy do firmy Krown, gdzie będziemy zabezpieczać podwozie Sabiny. Na wizytę w warszawskiej siedzibie firmy Krown umówiliśmy się miesiąc wcześniej, rezerwując sobie 3 godziny. Można udać się wtedy do pobliskiego sklepu bądź pozwiedzać w tym czasie okolicę. Ale nam udało się być podczas całego procesu zabezpieczania podwozia. Zatem wskoczyłem w strój ochronny i dołączyłem do Michała przy jego pracy. Zabezpieczenia podwozia dzieli się na 3 etapy. Pierwszym, w razie konieczności, jest umycie podwozia karcherem, które w naszym przypadku bardzo się przydało. Drugim etapem jest zdmuchnięcie strumieniem powietrza wody z umytego przed chwilą podwozia i usunięcie wszystkich zaślepek w profilach zamkniętych, np. progach. Ostatnim i najważniejszym etapem jest nałożenie specjalnego preparatu Krown w każde możliwe miejsce podwozia, który zabezpieczy i zakonserwuje na najbliższy rok.
Po wykonanej przez Michała pracy została ona sprawdzona przez kierownika Mariusza, którego zapytałem o jedno dosyć często padające pytanie. Pierwsze pytanie, które mi się narzuciło tam, jak Michał mi robił konserwację podwozia, to jest: panie, przecież to nie widać. A ja sobie wezmę pędzel, wezmę sobie tę szczotę drucianą i sobie tym czarnym za 60 zł opierdzielę.
Dokładnie. Nasza powłoka wyróżnia się tym od standardowej powłoki, że jest powłoką bezbarwną, oleistą, tak? Jest to produkt bardzo głęboko penetrujący. Dzięki swoim właściwościom hamuje dalszy rozwój korozji, tak?
Czyli za rok przyjadę i będzie tak samo, jak wyjechałem dziś.
Po pewnym czasie od nałożenia powłoki, wierzchnia warstwa powłoki wchłania się w ogniska korozji, jak i zarówno wszelkiego rodzaju masy bitumiczne znajdujące się na karoserii pojazdu.
Po roku muszę przyjechać i od nowa.
Tak, najwyższa skuteczność powłoki Krown jest przy corocznym powtarzaniu usługi, tak?
Czyli za rok sprawdzimy, przyjadę, sprawdzimy.
Tak, oględziny po roku są całkowicie darmowe, wjeżdżamy na podnośnik, oglądamy, jak wygląda auto, wtedy podejmujemy decyzję, co dalej.
Dobra, to się widzimy za rok.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dobrze, więc tak jak widzieliście, opuszczam już Krowna z zabezpieczonym podwoziem w Sabinie. <clears throat> I za rok sprawdzimy, jak to będzie wyglądać <clears throat> po tym całym roku jeżdżenia. Jestem pod mega wrażeniem tego, gdzie ten preparat był wpuszczany, jaką lejcą, że się tak wyrażę, jakiej długości i gdzie. Zresztą sami widzieliście. No i zalecane jest sprawdzenie po roku, jak to tam wygląda. Więc za rok spotykamy się ponownie w siedzibie Krown i zobaczymy, jak to będzie wyglądać po roku. No jest ta korozja w niektórych miejscach bardziej, w niektórych mniej, ale tak jak Michał, który nakładał powłokę na naszą Sabinę, powiedział, przyjeżdżały gorsze samochody. Czy inaczej, w Krownie widzimy się za rok, a ja na chwilę, na te 3 godziny, które spędziłem przy chłopakach. Naprawdę jestem pod mega wrażeniem tego, w jaki sposób ten samochód został zabezpieczony. Mimo że to jest tylko natryskowo, ale gdzie ten preparat można wpuścić, bo ja nie miałem bladego pojęcia, że tam są jakieś dziurki. No i w końcu miałem możliwość przyjrzenia się bardziej i dogłębniej temu, jak Sabina wygląda od spodu.